Klasyczne objawy bezdechu u kobiet
I na ile one się różnią od objawów męskich, tak?
męskich. No to na pewno jest to problemy ze snem, w sensie to, że kobiety w nocy się wybudzają, że wstają rano mniej wyspane niż jak się kładły.
Mhm. Mhm.
Na pewno u kobiet to jest na przykład depresja, która faktycznie też może wynikać z zaburzeń snu.
Mhm.
No i to jest trochę też powód z problemami w diagnozie, no bo jak przychodzi kobieta do lekarza i mówi: panie doktorze, bo ja mam problemy ze snem i depresję, no to on nie wyśle jej na badanie bezdechu, tylko na terapię do terapeuty albo do psychiatry.
Ja myślę, że ty w ogóle, tak powiem, tą główną różnicę tutaj fajnie powiedziałaś, bo o ile u facetów bezdech to jest problem głównie oddechowy, to jest po prostu zaburzenie oddychania, o tyle u kobiet to jest głównie problem ze snem. A w Polsce snu się nie leczy, nie ma fachowców, nawet nie ma specjalizacji nazwanej lekarza, który leczy sen, zaburzenia snu.
Zaburzenia snu. No nie ma, nie ma. Znaczy już tak naprawdę lekarz od bezdechu to tak mało co występuje, <laughs> a od zaburzeń
To prawda. Znaczy, no u nas leczą to pulmonolodzy i z tego też powodu, jeżeli pani pójdzie do pulmonologa i jeżeli pulmonolog, a siłą rzeczy tak pewnie zrobi, popatrzy najpierw na wskaźniki oddechowe, czyli czy są desaturacje, czy gazometria jest prawidłowa i tak dalej, no to u kobiety często może zbagatelizować te objawy, ponieważ to, co u kobiety jest stanem, który powoduje totalne rozbicie jej snu, a za tym idzie takiego codziennego funkcjonowania, dla faceta to jest w ogóle nieznaczące.
tak.
To nawet tego nie leczymy. No i tu jest chyba...
A dokładnie, to widać też na naszej grupie, prawda? Jak ludzie bardzo często, jak dołączają do naszej grupy Bezdech Senny na Facebooku, no to panowie piszą, ja mam AHI 120, ja mam AHI 100 i tak dalej.
Mhm. Tak, co więcej, oni się często tam, ta ich ścieżka jest bardzo długa i śpiew.
Mam 100 i śpię.
Dokładnie tak.
<laughs> O tyle chyba jedna pani miała na razie na grupie AHI w takich wysokościach, tak?
Mhm. A często to AHI u kobiet, i mówię, nawet nie podlega leczeniu, bo jest tam rzędu 5, 10, 15 i lekarze patrzą z politowaniem, tak? Proszę pani, no co to jest te 10? To my u panów...
To jest moja ulubiona fraza u lekarza. Wie pani, to jest na granicy normy, będziemy obserwować. To akurat nie dotyczy, nie usłyszę.
Dokładnie tak. Ale to bardzo dobrze, że o tym powiedziałaś, bo to jest właśnie problem, bo normy są męskie. One były stworzone przez mężczyzn, dla mężczyzn i one dobrze opisują ten bezdech męski, o tyle u pań są zupełnie inne, bo...
Nie, no tak, ale to akurat usłyszałam nawet nie od pulmonologa, tylko od zupełnie innego lekarza na temat zupełnie innych moich wyników, które sobie zrobiłam te badania, bo stwierdziłam, że właśnie coś jest nie tak. No i właśnie pan mi powiedział, a to jest na granicy normy, to będziemy obserwować. Ja mówię, ale halo, halo, pan leczy wyniki czy ludzi?
No dokładnie, no dokładnie.
<laughs> Tak, także, no ale tak.
No dobra, to podsumujmy sobie trochę w ogóle objawy, te, które są u panów i te, które są u pań. Jeżeli chodzi o panów, no to mówię, objawy są często stricte ze strony układu oddechowego, czyli jest zmniejszona saturacja, która powoduje no też dzienną senność, też tym, że mamy problemy z tym, że ten sen się nie robi produktywny tak jak trzeba, czyli się, mówiąc wprost, budzimy bardziej zmęczeni, pojawia często się nokturia, czyli częściej oddajemy mocz w czasie nocy, co bywa mylone z problemami z prostatą. Coś jeszcze? No, zaburzenie trochę funkcji kognitywnych, problemy z pamięcią, ale głównym objawem i to, po czym panowie zazwyczaj, no to są po prostu problemy z ciężkim chrapaniem, no i z tym, że partner łóżkowy czy partnerka łóżkowa słyszy, że to chrapanie się przerywa, także jest cisza, co zawsze budzi niepokój. U pań te objawy są bardziej wokół snu, czyli pojawia się bezsenność, pojawia się też to zmęczenie, które jest skutkiem problemu ze snu. Pojawia się, i to ja nie wiem, czy to nie jest najbardziej charakterystyczne z tego wszystkiego, depresja, bo naprawdę dużo pań ma z tym problem i często to w ogóle do mnie często trafiają właśnie panie, które się u psychiatrów leczą i to psychiatra
Stwierdza, że to...
stwierdza, że warto trochę szerzej pomyśleć i może to jest problem ze snem, może to jest problem. No inna sprawa, że oni są troszkę predysponowani, bo mimo wszystko, tak jak mówiłem, że nie ma lekarzy w Polsce od snu i nie ma takich prawdziwych, z prawdziwego zdarzenia laboratoriów snu, jak to bywa w innych krajach, o tyle no, leczeniem bezsenności zajmują się psychiatrzy. Więc to nie jest takie złe i ja myślę, że może trzeba by trochę psychiatrów trochę bardziej poedukować w temacie bezdechu.
No tak. W sprawie bezdechu kobiecego, tak.
Co jeszcze jest u Pani takie charakterystyczne?
No też to zmęczenie dzienne, które z kolei bardzo łatwo sobie tłumaczymy tym, że po prostu przecież pracujemy plus obowiązki w domu i tak dalej, więc to bardzo często sobie to tłumaczymy, że to no, nic dziwnego, że jesteśmy takie zmęczone, tak?
I powiedzmy też sobie, że te objawy się mogą troszkę różnić w zależności od wieku kobiety, tak? Że to troszkę, ja nie wiem, czy o tym mówiliśmy już, to, że hormony,
Nie, o tym nie mówię. Znaczy mówiliśmy, że hormony Chronią. Tak jakby faktycznie jak człowiek jest
Chronią. I o ile ten bezdech w tym wieku postmenopauzalnym zbliża się temu męskiemu i te objawy są podobne, o tyle młode dziewczyny, młode panie, a coraz częściej się właśnie zgłaszają młode, tam 20 kilka lat dziewczyna młoda, szczupła, no jak to, ja mam bezdech, no to w ogóle coś tutaj nie tak jest, tak?
młode.
To straciłem wątek, kurczę.
Mówiliśmy o objawach. No, że te objawy właśnie nie są typowe takie jak u mężczyzn, czyli
Tak, czyli tak jak mówię, często te panie wychodzą od psychiatry, one się leczą na nerwice, one się leczą na zaburzenia, dokładnie tak.
na zaburzenia lękowe, na depresję.
A koniec końców, tak powiem, to się wszystko gdzieś tam kręci wokół snu
No tak, i mają po prostu bezdech.
i mają po prostu bezdech. Coś, o czym nie mówiliśmy, a wydaje się też niezmiernie istotne, to, że z bezdechem często mają gęsto problemy kobiety w ciąży także.
O właśnie, o tym nie mówiliśmy, a faktycznie tak jest. To dotyczy często trzeciego miesiąca, przepraszam, trzeciego trymestru.
Trzeciego trymestru. W trzecim...
No i umówmy się, że to znowu jakby bardzo często jest ignorowane, no bo z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że spanie w trzecim trymestrze nie jest jakieś super, bo budzisz się bez przerwy, budzisz się, bo się nie możesz przekręcić, bo masz duży brzuch na drugi bok i to cię wybudza, że po prostu ciężko to przenieść <laughs> na drugą stronę. I w ogóle ciężko się oddycha, bo przepona jest ugnieciona i wszystko jest ugniecione i tak dalej.
Dokładnie tak.
I dziecko wierzga, jak cię tak akurat trafi w jakiś narząd, co boleć nieźle potrafi, to też to cię wybudza.
Dokładnie tak.
Więc w ogóle ta jakość snu jest taka, powiedziałabym, gorsza w tym trzecim trymestrze ciąży. A jednak bezdech akurat w tym trzecim trymestrze nie jest bezpieczny.
Nie jest bezpieczny, no i tu w szczególności, bo tu mówimy, pojawia się jeszcze dla dziecka, tak, dla kobiety.
Nie jest bezpieczny dla obu zaangażowanych.
Powiedzmy sobie też, bo to wszystko, o czym mówisz, jest prawdą, to, że jest nacisk na tkanki, że się zmniejsza objętość oddechowa, ale także tkanki są bardziej zwiotczałe, bo w tym trzecim trymestrze kobieta się, tak powiem, przygotowuje do porodu, w związku z czym troszkę się nie, to się wszystko, więc to skutkuje także tym, że te drogi oddechowe mogą się po prostu zapadać, a
No tak, bo cały organizm, tak, wszystko jest rozciągnięte, tak. No dokładnie. To i ten bezdech jest, tak jak mówiłam, niebezpieczny dla obojga, czyli zarówno
chociaż chyba bardziej dla dziecka tak naprawdę, no bo jeżeli są zaburzenia saturacji, no jeżeli
no to dziecko zwyczajnie jest niedotlenione, a jak wiadomo, niedotlenienie źle robi na głowę.
W szczególności takiemu małemu człowiekowi, więc to myślę, że nie ma co za bardzo nawet tłumaczyć, no to myślę, że jesteśmy świadomi, o co chodzi.
Dokładnie, więc to jest po prostu zwyczajnie niebezpieczne. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, no to poniekąd też jest to bardzo niebezpieczne, ponieważ prowadzi do stanów przedrzucawkowych,
Przedrzucawkowych, tak, zwiększa ryzyko zdecydowanie.
a to może stanowić wręcz zagrożenie życia kobiety, więc
Może być zagrożenie przedwczesnym porodem, może być, więc jest to sprawa, której nie warto bagatelizować, aczkolwiek na szczęście to mija, tak?
tak, znaczy no to jest tylko na ten czas
Czyli kobiety, które mają problem w ciąży z bezdechem, z dużym prawdopodobieństwem problemu się pozbędą wraz z porodem.
wraz z porodem. A dokładnie. Natomiast warto na to zwracać uwagę, chociaż teraz taki realizm mnie naszedł, czy w polskich realiach kobieta, która w 8. miesiącu stwierdzi, że ojej, ojej, chyba mam bezdech, w ogóle ma szansę na diagnozę przed porodem. <laughs>
No, myślę, że może być z tym problem, bo tak jak mówisz, no, będzie bagatelizowanie.
No.
Aczkolwiek między innymi po to my to nagrywamy, żeby trochę edukować.
Ale dokładnie, ale warto się tym zainteresować i jakby zwracać na to uwagę lekarzom, mówić.
Znaczy jest, myślę, o tyle dobry czas, dobry jak dobry, ale chcę nawiązać trochę do pandemii. I świadomość społeczna w zakresie zaburzeń saturacji jest większa. Bardzo często te palcowe pulsoksymetry mamy w domu.
Tak, mamy pulsoksymetry, mamy w domu i możemy sobie tą saturację sprawdzać. No i na przykład w tym trzecim trymestrze ciąży warto to robić po to, żeby sprawdzić, czy na pewno ta ilość tlenu we krwi jest odpowiednia.
I ja bym powiedział też, że no to trzeba po prostu z ginekologiem, położnikiem, który nas prowadzi, przedyskutować. Jeżeli on widzi, że dziecko się nie rozwija tak, jakby się mogło rozwijać, no to jest to jeden, tak powiem, jedna z rzeczy, którą warto z lekarzem przedyskutować. I zresztą ja zawsze to radzę, bo to jest taka bardzo uniwersalna wskazówka. Jeżeli coś jest nie tak, jeżeli czujesz, nie wiesz, no bo ty nie musisz wszystkiego wiedzieć.
Tak, no to...
Jeżeli czujesz, a kobiety czują, bo zdecydowanie lepiej od facetów, jeżeli czujesz, że coś z twoim zdrowiem, czy ze zdrowiem twojego dziecka nie dzieje się tak, jak być powinno, no lekarz jest od tego, żeby to sprawdzić, żeby to wytłumaczyć i jeżeli trzeba, to zlecić leczenie. No i mówię, w ciąży o tyle sprawa jest prosta i o tyle jest, że się można szybko to leczenie wdrożyć, bo pod tym względem bezdech jest dość wdzięczny do leczenia, bo ten aparat można z dnia na dzień tak naprawdę włączyć, no i po jakimś czasie go po prostu wyłączyć.
No,
Nie jest to coś, z czym trzeba będzie spać do końca życia, co
tak. Jeżeli to jest oczywiście bezdech ciążowy.
jeżeli to jest bezdech ciążowy.
No dobrze, to mamy objawy. Czy te wszystkie objawy, o których mówimy, to na pewno zawsze będzie bezdech?
Bardzo dobra, bardzo dobra, bo to też, tak powiem, się ładnie łączy z tymi problemami diagnostycznymi, o których mówimy. Nie, znaczy te objawy, mówię, w szczególności u kobiet, nie są tak charakterystyczne. To, z czym często jest mylone i to, co ja najczęściej słyszę, to są zaburzenia tarczycy. My jesteśmy trochę pokoleniem jeszcze
Czarnobylowym.
czarnobylowym, w związku z czym wśród ludzi w średnim wieku jest dużo problem z Hashimoto i chyba nawet u kobiet większe jak u mężczyzn.
Tak, bardzo dużo kobiet cierpi na
W związku z czym zwalamy, jeżeli tam ktoś ma senność, jest zmęczony, to
to, że to tarczyca.
może to być problem tarczycy. Dużo jest zwalane moim zdaniem na problemy czysto psychiczne, czyli to nerwicowe, że kobiety są trochę przeczulone, że po prostu wymyślają i zbytnio się przejmują.
Ale oczywiście może być tak, że mamy depresję, a nie mamy bezdechu, nie?
Ale no to się łączy, no właśnie, no tak.
Ale że nie mamy bezdechu, że mamy ją z jakichś innych powodów, niekoniecznie bezdechowych.
I może przy okazji depresji też się może zdarzyć, że sobie tam różne rzeczy wkręcamy. No to można zmierzyć, zważyć, więc akurat tu diagnoza potrafi dość jednoznacznie powiedzieć, z czym jest problem.
Tak, czy mamy problemy z tarczycą, czy ich nie mamy i czy mamy problemy takie, czy inne.
Mogą to być problemy i to też się zdarza, że jest zgłaszany problem z anemią. Jeżeli są tam niskie parametry hemoglobiny czy czegoś, no to musi być to. I bardzo często jest tak, że ta ścieżka diagnostyczna, zanim dojdziemy do bezdechu, jest bardzo długa.
Mhm.
Czyli się wyklucza, ten bezdech gdzieś tam na końcu jest, niektórzy do niego nie dochodzą nawet, ale jeżeli kobieta jest, a zazwyczaj kobiety są konsekwentne i próbują dojść do tego, dlaczego się czują nie tak inaczej, i jeżeli nie dają sobie wmówić, albo pani już jest stara i teraz tak będzie już, proszę się przyzwyczaić, no to jeżeli kobieta tego nie odpuści, no to mówię, przejdzie przez...
Mhm. Dlaczego się tak czujemy, a nie... Tak,
Notabene ja to zawsze polecam, bo i to nie tylko kobietom, ale także facetom, zanim zaczniesz, czy jak zaczniesz leczyć się na bezdech, sprawdź także
no tak.
inne rzeczy, które mogą mieć wpływ na tą dzienną senność, na zmęczenie, na depresję, bo te rzeczy się mogą też wiązać, bo to
Mogą. No i nie każdy musi chorować na bezdech. Nie?
i nie każdy musi chorować na bezdech, to prawda. Dobra, powiedzieliśmy, z czym można pomylić bezdech, czyli Powiedzmy także, jakie choroby są współistniejące, bo to też jest dość...
No tak, charakterystyczne, no czy po prostu chodzą w parze, no tak, tak jest. No na pewno osoby, które mają przykładowo cukrzycę.
Cały zespół metaboliczny tak naprawdę jest predysponuje do bezdechu, czyli cukrzyca, dna moczanowa, nadciśnienie, astma także.
No,
To wszystko są choroby, wszystkie choroby serca, nadciśnienie, w szczególności te lekooporne, wspomniana już nokturia, co jeszcze? Nawet problemy z żołądkiem mogą być powiązane z bezdechem.
z bezdechem, tak, tak.
Mhm.
Znaczy to nie jest tak, że jak się ma bezdech, to on powoduje cukrzycę oczywiście, tylko że one współwystępują.
Nie, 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 znaczy to są powiązane, one współwystępują. I to też może warto powiedzieć, no jeżeli masz problemy z bezdechem, no to szanse na to, że będziesz chory, czy wprost mówiąc, no mówmy wprost, że umrzesz z powodu naczyniowych, czy sercowo-naczyniowych, znakomicie wzrastają tam kilkukrotnie nawet, więc no i to, od czego zaczęliśmy, że ryzyko też zgonów w wypadkach samochodowych tam jest sześciokrotnie chyba większe.
No wzrastają. Samo, dokładnie, że po prostu tak, że się zaśnie za kierownicą. No, są kraje, które za bezdech zabierają prawo jazdy.
Co więcej, nawet w Polsce, bo to Unia, nie wiem czy wiesz, wymusiła, że kierowcy zawodowi jest wpisany jako, bo to de facto jest choroba zawodowa kierowców, aczkolwiek i w normalnym trybie to wszyscy powinni być panowie badani w tym kierunku. No w Polsce niestety ta dyrektywa została wprowadzona dość pokracznie, czyli musimy się przyznać, czyli ankietę wypełniamy i panowie się nauczyli już i są wskazówki, jak można odpowiedzieć tak, żeby lekarz się nie czepiał i żeby tą prawo jazdy dostać, więc
Znaczy umówmy się, że jeżeli ktoś faktycznie leczy ten bezdech, no to nie zasypia za kierownicą, no.
tak, no właśnie o to chodzi. I też powiedzmy sobie, co mnie trochę, muszę powiedzieć, podbudowuje, bo coraz częściej zdarzają się panowie, którzy jeżdżą na tirach, jeżdżą w długie trasy i zgłaszają się po terapię nie dlatego, bo lekarz kazał, nie dlatego, bo nie mogli uprawnień dostać, tylko dlatego, że są świadomi tego, że może coś się w końcu stać.
Więc
No bo jak tak mówisz, jedziesz i musisz stanąć co ileś kilometrów, żeby się na te 15 minut zdrzemnąć, no to pracując za kółkiem.
tak, i jest to częściej niż pauza co 4 godziny, którą oni mają w tachometrze, no to jest to problem.
Uh-huh.